Cześć, Reel z tej strony. Kiedy pierwszy raz spotkasz żyrafa na lśniącym pustkowiu, wydaje się, że jest on całkowicie standardowy. Nic tylko wytłuc obstawę i zacząć kombinować, jak tu się dostać na górę. No to chodźmy może tutaj, no jakiś może autosave będzie. Może nie będzie trudno tutaj dopaść tego. A już widzę, co to jest. Niszczyciel. Uch. Oto i on. I żyraf tutaj lata. Ornikowi można wygarnąć od razu. Zwróć jednak uwagę na jego symbol na kompasie. Znajduje się tam mała kłódeczka, co oznacza, że jest on czasowo zablokowany.
No i taka kłódka jest. Nie wiem, co mam o tym myśleć.
Nie pomogą żadne sposoby.
Teraz pomyślę, jak się na niego wspiąć. Czy ma tam jakieś miejsce do odhaczenia? Może trzeba będzie właśnie z biegu na niego wskakiwać.
Nie. Nic z tego.
To co teraz? Lotem? Ale tu blisko nie ma żadnej wieży.
Nie.
Przypuszczam, że coś tu chytrego musi się kryć za tym.
Tamten gracz zmarnował mnóstwo czasu, próbując się na niego dostać. Ty zostaw go już teraz. Wrócisz do niego, gdy otrzymasz w dość późnej fazie wątku głównego misję Skrzydła Dziesiątki. Powinieneś mieć też jeszcze trzydziesty drugi poziom doświadczenia. Otrzymasz wtedy możliwość wejścia na żyrafa i zobaczysz, o co w tym wszystkim chodzi. To wszystko, co chciałem y, przekazać. Dziękuję za oglądanie i na razie cześć.